Tu żebyśmy tak odsłonili. O właśnie, tutaj pierwsze osoby, żeby ukucły, żeby było widać świętego Józefa. Fajnie. Józef koło świętego Józefa. Dobrze. Dobrze. Tu można usiąść na tej ławce. Patrona. Patrona, właśnie.
Siostra mówi, że dopiero postawione. No teraz tak.
Się nam to robi życie na gorąco.
Trzeci zrobiłem.
Słuchajcie, jak tam, jak tam się pielgrzymuje, bracia?
Wtedy. szesnastego.
Pan prezes, parę słów do kamery.
No, zadowoleni jesteśmy, żeśmy tu dojechali szczęśliwie i widzę uśmiech na twarzy wszystkich. To znaczy, że i słoneczko już wyszło.
Nawet słońce wychodzi.
Jak w każdą sobotę musi wyjść słońce na chwilę chociaż.
Dokładnie. Bracia, jak tam? O, siostry tutaj. Zaraz przejdziemy do tej ładniejszej części. Słuchajcie.
Parę słów do kamery.
Pozdrawiamy wszystkich. Pozdrawiamy.
Bracie. Nie, już jest wszystko ok. Parę słów komentarza do pielgrzymki.
W jedną stronę żeśmy dojechali. Hurra!
Dzięki Bogu. <laughs> Tutaj weterani. Co weterani by chcieli powiedzieć?
Że dopchali nas tutaj do, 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 do tego, bo tak to człowiek by sam nie dojechał. Katastrofa.
Jednak tutaj te sto kilometrów trzeba przejechać.
Proszę. Żeby byli wszyscy w komplecie. Proszę bardzo.
Póki pogoda. No to właśnie, to tak jeszcze komentarz a propos dzisiejszego dnia.
Słuchajcie, ciężko jest, dajemy radę. Wszyscy dotarli, najważniejsze, nikogo nie zgubiliśmy po drodze. Miejmy nadzieję, że tak samo wrócimy.
Otóż to.
Wsiadłam w auto jak
To cię właśnie weźmiemy, bo my też mamy zaraz tam. Już jesteś rozgrzana, będziesz szła jak kombajn.
Tak, tak.
Jak nastroje, panowie?
Bardzo dobre. Tak trzymać.
Tak jest.
Spotykamy się w sobotę.
Dobrze, dobrze. Dobrze.
Dało rady.
Masz jeszcze tętno? To jak czujesz, to siadaj.